Cześć Mariusz. Gościa ci przyprowadziłem.
Siema. Przywiozłem ci prezenty.
Siema, dobra, to co zapraszamy, kurde, Mela i ten, i gość spe, specjalny, gość specjalny.
O. Cześć, Szymon jestem. O kurde.
Gość specjalny z Warszawy.
Cześć. Przyjechałem z Warszawy do was, mam prezenty dla was. Siemano.
No.
Cześć, Szymon.
Jacek.
O kurde, nie spodziewałem się tutaj takiego.
Szymon, wypierdalaj stąd, kurwo jebana pedofilska, kurwa, co atencji tu szukasz, ćpunie jebany?
Dokładnie tak.
Wypierdalaj, kurwo jebana! Ćpunie, kurwa, chętki na streamach wciągałeś.
O kurwa, przykleiło mi się to do głowy.
No.
Uważaj na te rzeczy, nie? Naprawdę.
No, już mi się przykleiło do głowy.
I zobacz sobie na sufit.
Dobra, masz, roz, rozpakuj sobie, Mariusz.
No.
Ej, myśl, myślałem, że gorzej chodzisz, jest okej.
Dostałeś zapas mało jedzenia. Nie no, teraz... Te...
Wypierdalaj, kurwo jebana! Wypierdalasz stąd, kurwa!
Masz to i jeszcze sobie rozpakuj.
Chuj ci na łeb, kurwo jebana!
No.
Co ty, kurwa, atencji szukasz?
Czekaj.
Mogę ci nasrać do mordy, koleś, jak chcesz.
Ciszę do Discorda.
O.
Nie.
Ale nie kupiłem wam alkoholu, bo nie można pić. Ja sam jestem po odwyku i już, już nie piję. Także nie, także nie pijcie.
Do, dobre to. Dobre to.
Dobre i to. Ej, no myślałem... Ale te łóżko naprawdę masz rozwalone.
No.
No.
Musisz nowe sobie wziąć.
Rozjebane mam.
A telewizor to zmienia, zmienia ten...
Za każdym razem jak przy...
Położenie co, codziennie. Co się z tym telewizorem dzieje, Mariusz?
Za każdym razem jak przyjeżdżam i coś zmieniam tutaj na streamie, to jest taka tradycja, że zmieniam kąt y, telewizora, nie?
No. Aha, to, to telewizora.
No.
Dobra, <laughs> rozumiem.
No. Ogólnie miałem pomysł, żeby tą szafę ogólnie też obrócić do góry nogami, ale kurwa, jak potem sobie pomyślałem, ile to będzie roboty ile, i co tam może być z tyłu.
O kurwa. No, no. A tam to kto to jest na obrazkach? Co?
E, dziadkowie.
A, dziadkowie. A, ja myślałem, że w gorszym stanie jesteś. Jest, jest, jest okej. Jest okej. Można zapalić tutaj?
No.
Chcesz papierosa?
Jo. Dawaj.
Proszę.
Ja nie palę, ale też potestuję.
Chcesz, Jacek? No słyszałem, Jacek, że Gośka ma nowego, nowego faceta.
Mogę? Szymon?
Szymool, dawaj łóżko przez okno wyjeb.
Nie.
Co?
Że Gośka ma nowego faceta, słyszałem.
Co ty? Nie ma.
Nie ma? Czeka na ciebie?
Znaczy Jacek, jakby ona może mieć teraz jakiegoś nowego faceta, jak ona teraz jeździ co chwilę od imprezy do imprezy.
Przecież ona teraz codziennie w innym klubie jest, bo jeździ z Danielem i imprezują.
Ja?
No. Bo tego Daniela zapraszają do klubów i płacą mu za to.
Co kurwa? No ja pierdolę, kurwa, ja tam kurwa też, kurwa na synach byłem, kurwa.
No.
Pamiętasz? Kurwa.
I co o Danielu sądzisz?
A pamiętasz jak byłem, kurwa, półtora,
Ja to pamiętam, bo ja oglądałem wszystko.
półtora, półtora miesiąca byłem, kurwa, na scenie, kurwa, u, u Daniela.
No.
No pamiętasz?
Pamiętam to, pamiętam. Nie, no nie macie aż tak źle. Myślałem, że, myślałem, że macie gorzej. A coś potrzebujecie? Jeszcze do, do, do kupienia wam?
Roczny zapas tytoniu.
Za, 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 zapas tytoniu jeszcze, kurwa.
No ma, tytoń kupiłem. <laughs> Ty już kupiłem wam tytoń, Mela też wam kupił.
No.
Jedynie jeszcze chujowo jest u Jacka w pokoju.
Co?
U Jacka w pokoju jeszcze jest chujowo.
Łóżko.
Mogę zobaczyć? Mogę zobaczyć co łóżko?
No.
Co łóżko?
No łóżka nie, nie wypierdolę. Przecież jak mogę je wyjebać przez okno?
Andrzej.
Musi być chyba najpierw nowe łóżko, nie?
Mm.
A podobno Andrzej ma ci załatwić.
To nie, to nie Andrzej, tylko my.
A, wy macie załatwić.
No, już jakby pieniądze mamy uzbierane.
Tutaj, bo kurwa zarwane przez baobaba, kurwa.
A co on zrobił tutaj?
Jak kurwa z tymi dziwkami kurwa przy, przyjeżdżał tutaj,
No.
no to zarywał.
Z jakimi dziwkami?
No swoimi.
Hmm.
No.
Mogę zobaczyć tam jeszcze, jak, jak mieszkacie sobie?
No.
Zapraszamy na raszei kropka com.
Tak, zapraszamy na raszei kropka com. O kurde. To są jakieś pułapki.
Uważaj na te kable, bo to już jest, to już wszystko odpada.
No, no wiem, wiem, wiem.
A ja <laughs> to jest na słowo honoru.
O kurde. Jaką pizzę wielką mieli.
Ta pizza gnie tutaj.
No tutaj trochę gnije rzeczy, ale jest... O kurwa.
No no.
Co tam, Mario?
Ja, ja, ja bym kurde te, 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 jakieś kurwa listy,
Nieźle. Nie śmierdzi aż tak bardzo.
To ty musisz chyba do banku iść w końcu.
Tutaj jakie masz ten...
Musimy wypłacić te pieniądze.
Kable.
Bo te pieniądze, co mamy dla ciebie teraz, to jest wszystko dla wszystko, kurwa.
Tu jest... O, zobaczcie, tu jest jeszcze jeden pokój.
Tam jest około chyba
Tego pokoju to chyba nikt nie widział jeszcze. Winko. O tutaj najbardziej śmierdzi chyba. O kurwa. Siano, wszystko.
Kurwa, ale ja kurwa bym na pewno nie dotknę, nie?
Jest.
Ani...
Te łóżko w stanie okej jest.
Ja nie wiem ogólnie kto się odważył wyrzucić ten dywan.
Teraz tutaj łazienka.
Ja też nie wiem.
Sztuczną pizdę. Nawet, nawet sztuczną pizdę masz, Mariusz, tam?
Co?
Sztuczną kobietę masz z cyckami?
Jo.
<laughs>
Widzowie kurwa.
O. No tutaj jest obsrane dużo. Nie, no nie jest tak źle. Czekaj.
Czekaj, ja pokażę, jak wygląda w
Kurwa.
Teraz to jest kurwa firanki.
No.
W porównaniu do tego, co było poprzednim razem.
No to ja to zrobiłem kurwa.
Lodówka?
No.
A tutaj. Nie, lodówka jest elegancka, czysta. E no. A co byś jeszcze, Mariusz, potrzebował? Łóżko tylko, co?
Ja łóżko, żeby kurde.
I odpocząć od streamowania.
No, odpocząć, że z streamowania też. I ten kurde, ten dywan wypierdolić kurwa.
Dywan?
No, i tak.
Pizdu.
Hmm? O kurwa, <laughs> zobaczcie. A co tam było tak? Oj, oj.
No to gówno jest wszystko, kurwa.
No.
No tutaj masz dookoła porozmazane gówno.
Mhm.
Wielkie sprzątanie na raszei.
No, by się przydało sprzątania trochę.
No, mógłbyś Szymon pomóc.
No.
<laughs> Jak przyjechałeś i tyle...
Na, następnym razem jak przyjadę, to wezmę jakąś ekipę i, i pomożemy, pomożemy wam
Jak...
No.
sprzątać.
Bo ja, kurde, ja, ja nawet kurde, z chałupy kurde nie wyjdę, kurde, Jacek to samo.
A czemu nie? Przecież możesz Jacka zostawić na, na streama i pół, pół godzinki pospacerować sobie. A jak nogi w ogóle? Bo widzę, że masz... Nie.
Opuchnie widzi, opuchnięto mam, kurwa.
Widziałem, jak się przewróciłeś kilka dni temu o, o szafę, to nie, niebezpiecznie to wyglądało.
No.
Jak policja dzwoniła?
No.
No, jak policja ten... A policja co was męczy? Po co oni tu przyjeżdżają?
Dzieciaki kurwa dzwonią.
A, dzieciaki chodzą.
A nie sądzisz, Mariusz, że to sąsiedzi po prostu?
Sąsiedzi dzieciaki kurwa.
Ale nie jest głośno, chyba tu nie rozrabiacie, no to po co męczą?
Nie.
Jest głośno, jest.
Jest głośno? Ach, ale profesjonalny mikrofon, no profeska.
Na promocji ci fajnie kupiony.
Mhm. Nie, myślałem, że tu macie duszno, że to jak, jak jest...
Jebać stary ba... Jebać stary ba... Jebać stare baby.
I jeszcze mi ktoś głośniki kurde tego, z tego przysłał.
No, to niedobrze. Ale i kompo macie dobrego. A.
Jak on ma lepszego komputera ode mnie.
A ty, Jacek, wracasz do, do Gośki, czy, czy, czy jak robisz?
Ciekawostka.
Czy... Nie?
I jeszcze wiesz, no wiecie co mi by się przydał?
No.
Monitor.
Nowy?
Żeby, no, żeby, bo to jest kurde na, na telewizorze kurde wszystko działa.
A, no, większy. Mhm.
Możliwe, że Mariusz, nie wiem. Możliwe, że w sierpniu będę wymieniał jeden swój monitor, to będę mógł ci czego oddać jeden swój. No bo wtedy jednego nie będę używał.
No, to by było spoko wtedy.
No.
Bo na jednym byś... No. Bo za mały macie, przecież ty, Mariusz, stąd to nic nie widzisz, co tam się dzieje.
Bo tyle mamy problem, bo Mariusz się wkurwia często, jak my coś robimy na komputerze, a on wtedy nie może, nie?
No.
Bo na przykład mu coś, na przykład ogląda film, a my chcemy coś poprawić, kurwa, na streamie czy coś, no to kurwa wiesz, no to minimalizujemy mu i wiadomo,
Mhm. Mhm. I przeszkadza, no, no.
H, H, H D M I kurwa nie, nie, nie załącza kurwa.
wkurwia się.
Co?
H D M I kurde nie załącza.
Akademii?
No.
Bo ten kabel H D M I to już jest Mariusz przetrany.
No co?
Ja?
Normalnie wbiję, nie?
No.
Szymool, czy wejdziesz ostro Mariuszowi w anal?
<laughs> Nie.
Mariusz, lubisz takie młodsze i mniejsze kutaski?
Oni cię nakręcili, że jestem ladyboyem, a to nie.
Szymool dysponuje sprzętem o chudej rozpiętości.
<laughs> Dobra, bo jeszcze jadę odwiedzić, yy, jadę do Rydzyka, do kościoła. Byłeś tam, Mariusz? U Rydzyka w kościele? W tym nowym?
Kiedyś byłem.
I co, warto tam pójść?
Chujowo.
Chujowo? Ale zobaczę tam, co jest. I jeszcze, jeszcze pojadę.
Szymool donejcik dla Mariusza obowiązkowy.
No dałem już przecież ten, mam tylko kartę, ale dałem już yy, dary. Już dałem ten, zakupy.
No. No.
Zakupy kosztowały sto dwadzieścia złotych. To wystarczy na razie.
No, dziękuję ci.
No, luzik.
Jeszcze pojadę do, do tego, do Daniela, zobaczę, co tam u Gośki słychać.
Kurwa, fajne
O, dziękuję bardzo.
No, nikt nie będzie pewnie.
koszulki, kurwa, i rolexy, kurwa, o, tak będę chodził, kurwa, jak pojadę do Europy, o tak będę chodził, a wszyscy będą
Dobra, to uciekam w takim razie.
Ale Mariuszek ogarniemy zaraz to z tym, z donatami.
robić tak w Europie, tak, albo tak.
No.
Kurwy jebane biedaki, pierdolę was wszystkich w dupę szma.
Dobra, to na razie, Mariusz. Trzymaj się i nie, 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 nie zgincie tutaj, siema
Na razie cześć.
Tak będę jeździł na
jaco.
Cześć.
waszych
Dobra,
Ja u,
karkach, kurwy
na razie.
u Ryzyka, kurwa, wiesz co zrobiłem?
jebane.
No.
Ja pierdolę.
Co by ty powiedz, yy, skalogę co robisz?
Cześć Szymek, jestem fanem twoich i raszei, przekaż proszę
Tak?
No.
tysiąc złotych dla chłopaka.
Ale to ciebie na tą pracę to ciągle oszukiwali, że ci pieniędzy nie dawali. Jak to?
Nie, to, to było wspólna była firma.
Aha.
On na hurtownię miał z kumplem.
No.
Na pierwszą robotę to nas kurwa ujebał. Prawie na sześćdziesiąt tysięcy.
Aha. O kurde. A teraz do pracy nie idziesz? Nigdzie?
No.
Czemu nie? Lepiej tutaj?
Noga.
<laughs> A, noga. A jak, jak właśnie ta noga? Bo już gips masz zdjęty? No.
Noga.
Sam zdrow.
Sam zdjął?
No, sam zdrow nic.
No. Dobra, uciekam. Trzymajcie się, panowie.
No, na razie.
Na razie. To na razie, Mela.
Cześć.
Cześć.
Jeszcze kibel. <laughs> Czekaj, zobaczę kibel.
No jest czysto.
Nie, jest git.
Czysto teraz. Tylko po gównie chodzi.
Dobra. No. <laughs> Głównie chodzę, dobra.
Na razie, trzymaj się.
Czekaj.
Dół.
A no? Dobra, na razie jeszcze raz.
Jo, trzymaj się.
Siemanko. <laughs> No i odwiedziłem idoli. Też to był fake donate. To nie był prawdziwy donate. Tak mi się wydaje. No, to, był, to nie był prawdziwy donate.